Śmieją się dziewczynki. Nagle słyszą szczekanie. Ale nie ma psa. Gdzie jest piesek? Mówi świnka Peppa. Musimy go poszukać. Piesek zaczął szaleć po całym pokoju. Uuu! Przewrócił drabinkę i szybko pobiegł do łazienki. Jest wieczór, a w domku świnki Peppy wszyscy odpoczywają przy stole po kolacji. I jak moje kochane świnki, najadłyście się? Pyta mama świnka. Tak, tak, mamusiu, tak, tak, było przepyszne, mówi Peppa i klepie się po brzuszku. Nagle ktoś puka do drzwi. Peppa szybciutko wstaje i mówi: ja otworzę, ja otworzę, nie ma problemu. I Peppa szybciutko biegnie, żeby otworzyć drzwi. Jest bardzo ciekawa, kto przyszedł. Mama świnka również się zastanawia, kto przyszedł. Mamusiu, mamusiu, spójrz, kto przyszedł! Nagle pojawia się Peppa i jej koleżanka Suzy. O, cześć Suzy, co cię do nas sprowadza? Dzień dobry, proszę pana, dzień dobry, proszę panią.
Witaj, Suzy. Co się stało?
E, a nic, przyszłam tak na chwilkę do Peppy, bo jutro mamy szkołę, a ja nie wiem, co jest zadane i jeszcze muszę lekcję odrobić.
O, bardzo dobrze. To idź szybciutko, Peppo, Suzy do swojego pokoju i pokaż, co było zadane.
Dobrze, tato, już lecimy. Dziękujemy. I Suzy i Peppa szybciutko pobiegły do jej pokoju.
Och, ta nasza Peppa ostatnio jest bardzo pilna, prawda?
Och, prawda, tato świnko, bardzo dużo się ostatnio uczy. Jednak Peppa i Suzy nie miały zamiaru się uczyć. Usiadły na dywaniku w pokoju Peppy i zaczęły sobie rozmawiać. Ach, Suzy, jak fajnie, że do mnie wpadłaś. Nie wiedziałam, co bym miała robić. No tak, no bo mama mi kazała sprzątać w pokoju, no to powiedziałam, że idę się do ciebie pouczyć. Ale super! <laughs> Śmieją się dziewczynki. Nagle słyszą szczekanie. Wstają szybciutko i się dziwią. Co to było? I nagle znowu rozlega się szczekanie. Ojej, to chyba pies. Tak, ja też słyszę psa. Szybko, chodźmy zobaczyć przez okno. I dziewczynki szybciutko wyglądają przez okno. Co się tam dzieje? Widzisz coś, Peppo? Nie, na razie nic nie widzę. Peppo, spójrz! Ja coś widzę, mówi Suzy. Dziewczynki patrzą przez okno, a tam na dworze biega jakiś duży brązowy pies.
Spójrz, Peppo, to piesek, ale jest super! Dziewczynki długo nie myślały, postanowiły szybko pobiegnąć go zobaczyć na dworze. Ojej, nigdy takiego nie widziałam. No szybko, Suzy, spiesz się! I dziewczynki z pośpiechu spadły ze schodów. I jednak nic się nie stało. <laughs> Zaczęły się śmiać. <laughs> Dobra, chodź szybko, bo nam piesek ucieknie. Gdy dziewczynki wyszły już na dwór, szybciutko przybiegł tata świnka.
Co się stało? Co się stało? Co się pali? Co się pali? Co się pali? Co się pali?
Nagle przybiega szybciutko mama świnka. Tato świnko, czemu tak krzyczysz?
No, no bo, no bo coś tutaj się paliło, coś się paliło. Ja nie wiem, usłyszałem huk.
Przesłyszało ci się, chodź lepiej pomóż mi posprzątać po kolacji. I mama świnka poszła do kuchni, tata świnka za nią, ale dalej się dziwi.
Mm, na pewno coś słyszałem. To na pewno coś było. To na pewno coś było.
Peppa i Suzy są już na dworze, ale nie ma psa. Gdzie jest piesek? Mówi świnka Peppa. Musimy go poszukać. I dziewczynki zaczęły szybciutko szukać. Peppa szuka obok sklepu z zabawkami. Mm, tutaj go nie ma. A Suzy obok przychodni. Mm, tutaj też go nie ma. Nagle rozlega się znajome szczekanie. Dziewczynki się odwracają. Gdzieś tutaj był. Słyszałam szczekanie. Peppa i Suzy się odwracają, ale tutaj nie ma pieska. I dalej słyszą szczekanie. Wracają się i dalej go nie ma. Nagle piesek cichutko staje za Peppą i Suzy i szczeka. I się odwróciły, wystraszyły. Aaaa! I z wrażenia szybciutko usiadły na ziemi. <gasps> Jaki on duży! Piesek bardzo się ucieszył, że zobaczył Peppę i Suzy. Z tego wszystkiego polizał Peppę oraz Suzy. I dziewczynki zaczęły się śmiać. <laughs> Ale śmieszny! Piesek usiadł sobie przy Peppie i Suzy, a dziewczyny zaczęły się zastanawiać. Hmm, no co my zrobimy? Nie możemy go tak zostawić. No tak, już jest późno. Co on zrobi sam tutaj? Mm, mm, może go weźmiemy do mnie do domu. Ale twoi rodzice ci nie pozwolą. Nawet się nie zorientują. Pójdziemy cichutko, no przecież go tutaj nie zostawimy, prawda? No prawda, dobry piesek, dobry piesek. Dziewczynki razem z pieskiem postanowiły cichutko wejść do Peppy do pokoju. Ale muszą wejść tak, żeby nie zauważył ich tata świnka oraz mama świnka. Dlatego Suzy mówi do pieska. Piesku, musisz być bardzo cichutko, bo inaczej nie będziemy cię mogły wziąć do domku, dobrze? Piesek zrozumiał i polizał Suzy. <laughs> No to dobrze, chodźmy. Dziewczynki są już w domu, rozglądają się, czy nikogo nie widać i wpuszczają pieska pierwszego. Piesek szybciutko wchodzi do góry, robiąc przy tym bardzo dużo hałasu.
Nagle przybiega tata świnka. O, co się dzieje, co się dzieje? Co to znowu za hałas? Coś się wali, coś się wali. <laughs> Nie, tatusiu, nic się nie dzieje. Coś ci się przysłyszało. Nie, teraz to już na pewno słyszałem. Tato, za dużo oglądasz filmów. Chodź, Suzy, idziemy do mojego pokoju. O. Peppa i Suzy szybciutko pobiegły. A tata świnka dalej się zastanawia.
Mm, no na pewno coś słyszałem. Coś na pewno tutaj biegało. Co to może być? Muszę to sprawdzić.
Uff, na szczęście się udało. Tak, Peppo, ale zobacz, ten piesek jest taki duży, ledwo się mieści w twoim pokoiku. No tak, i co my teraz zrobimy? No, nie wiem, jak rodzice usłyszą, to będą źli. Piesek był zniecierpliwiony, nie lubi siedzieć w jednym miejscu. Suzy szybciutko wskoczyła na łóżko, bo piesek zaczął szaleć po całym pokoju. Uuu! Przewrócił drabinkę i szybko pobiegł do łazienki. O nie, mówi Peppa, tylko nie łazienka. Peppa i Suzy patrzą, a piesek przewrócił wannę i zaczął pić wodę z toalety. Nie, piesku, zostaw, to niedobre, fuj, zły piesek, chodź tutaj natychmiast. Nagle słyszą kroki do góry. O nie, to chyba tata.
Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Coś słyszałem, coś słyszałem, to dobiega stąd.
Tata się patrzy z przerażeniem.
Ojej, co to za bałagan? A co to jest za pies?
Tatusiu, ja ci wszystko wytłumaczę. Piesek zaszczekał i zaczął merdać ogonkiem.
No, Suzy, Peppa, musicie mi to wszystko wytłumaczyć. Zejdźcie z tym pieskiem na dół, bo widzę, że on tutaj się ledwo mieści.
Dobrze, tatusiu.
No proszę, czekam na wasze wytłumaczenie.
No, no bo tato świnko, no bo, no bo on taki był biedny na dworze sam o tej godzinie i my postanowiłyśmy, że go weźmiemy do domku. No tak, bo by jeszcze zmarzł na dworze.
No tak, ale jeśli ktoś tego pieska szuka, nie pomyślałyście o tym?
No nie, nie pomyślałyśmy. I nagle rozlega się pukanie do drzwi. Mama świnka przyprowadza jakąś panią. Tato świnko, przyszła pani i szuka swojego psa. Dziewczynki, czy nie widziałyście może psa? A co on tutaj robi? O, jesteś! To jest pani pies? Pyta się świnka Peppa. Tak, byliśmy na spacerze, no i gdzieś zniknął mi z oczu. A skąd się tutaj u was wziął, dziewczynki? Aha, dziewczynki, no przyznajcie się, skąd on się tutaj wziął? No bo my go znalazłyśmy na dworze i myślałyśmy, że on jest tak sam i chciałyśmy mu pomóc. Aha, no tak, jest bardzo przyjazny. Dziękuję bardzo za odnalezienie. Chodź, idziemy.
Piesek na pożegnanie polizał Suzy oraz Peppę i szybko wyszedł za swoją panią. Jej, szkoda, że poszedł. Był taki fajny. Ale co się stało? Peppo, czemu on był w naszym domu?
Za chwilę ci, mamo świnko, wyjaśnię. A wy, dziewczynki, widzicie? Pani szukała pieska. Nie można tak po prostu brać pieska z ulicy.
No tak, przepraszamy. Tato, a kupisz mi pieska? Pyta się świnka Peppa.
A tata zaskoczony pytaniem yy, odpowiada, yy, no tak, tak, kiedyś ci kupię.
Świnka Peppa nie ma pieska, ale bardzo by chciała. A czy wy macie jakiegoś zwierzaczka? Jak tak, to jak ma na imię? Piszcie w komentarzach. Zostawiajcie również łapkę w górę. Wkrótce pojawią się nowe odcinki ze świnką Peppą. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa!